Witam serdecznie, Mati Kastyn z tej strony. I mam pytanie, bądź zagadkę. Zgadnijcie, gdzie jestem. A. W Świebodzinie, pod Jezusem. B. W Milczynie, w barze mlecznym. C. W Owińskach, w klubie tanecznym Gocha. Piszcie w komentarzach. Świebodzin chyba jest spokojnym miastem, skoro Jezus ma ich w swojej opiece. O, tutaj coś po nie wiem jakiemu. Christusus Vinciucus. Tutaj można sobie za zetkę zapalić świeczkę. Będzie świeciła, że hej. To, to się nie dzieje. Ofiara jeden, dwa, pięć złotych. Biznesik jest. Tutaj już jest hotel Przystań. Wiadomo, że jak ktoś przyjedzie pod Jezusa, to chce się wyspać. Aha, tu jest droga krzyżowa. No, no, no. O wszystkim pomyślane. Ja z reguły zawsze chodzę na skróty, więc ominiemy drogę krzyżową i jedziemy. Włączamy reduktor, dwójka i pod góreczkę ciągniemy. Piękny widok nad Świebodzinem rozciąga. Najbardziej mnie dziwi to, że się tak dymi z tych kominów. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Lecimy do góry. No tutaj można powiedzieć, że Jezus trochę pęka. Ale nie wiadomo, czy pęka przed tym, co, że go wybudowali, czy pęka po prostu, bo jest kiepsko zrobiony. O, duży, duży chłopak jest. Niesamowite, niesamowite. No to wejdziemy, dotkniemy. Będzie można już umierać. O Jezus ma wieśniki. No i... Oj, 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 oj. Pusty w środku. Szkoda, że nie pomyśleli, że można wejść na koronę. A tak by wszystko było wiadome. Tutaj można wejść do Jezusa, kamera jest chyba. Czyli jednak Jezus ma, można do jego serca zobaczyć, co się tam dzieje. Jakie romantyczne zdjęcia.
No niesamowite, powiem wam szczerze, nie spodziewałem się tego, że coś takiego dzisiaj zobaczę. Zapraszam wszystkich do Jezusa, do Świebodzina. Mati Kasny z tej strony. Jeżeli możesz, zostaw pod filmem łapkę w górę, komentarz. No i oczywiście daj suba. Dobijamy do tysiąca. Brakuje nam jeszcze dziewięćset pięćdziesiąt subów, więc dziewięćset pięćdziesiąt sześć subów, więc no jeszcze troszkę. <laughs> Ciekawe, czy ktoś już tutaj spał. Jak myślicie? Jacyś pielgrzymi przystanęli tutaj na nocleg? Co sądzicie o tym? Tam, ale fajna wieża jest. Wieża ciśnień. Most. Świebodzin jest tutaj chyba na skrzyżowaniu paru dróg, bo to jest S K, która leci od Legnicy do Szczecina. No i autostrady Warszawa-Berlin. Więc tutaj takie newralgiczne miejsce, można powiedzieć. Może dlatego mamy Jezusa. Naprawdę sympatycznie. Ja zawsze mówię, że najważniejsze jest, żeby wiary nie mylić z fanatyzmem, bo to jest podstawa. No to jak już widziałem Jezusa w Świebodzinie, to chyba mogę umierać. Oczywiście nie chciałbym, ale to już chyba wszystkie najważniejsze rzeczy w życiu mam zaliczone. Pozdrawiam Was, zostawcie suba, komentarz, no i łapa w górę. Mati, hej!